Tak, słucham.
Dzwonię w sprawie fotela z O L X-a.
Proszę?
Dzwonię w sprawie fotela z O L X-a.
No, no, okej, słucham.
Yy, taki do oddania za darmo pan wystawił.
Tak, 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 takie krzesło do biurka, do komputera na kółkach, no zgadza się.
Tak?
Mhm.
Yy, sprawne, normalnie tak jeździ, jeszcze kółka działają.
Tak, tak, tak.
Tam za darmo pan wystawił, ale wiadomo, że trzeba coś panu tam jakiegoś czego.
Nie, nic nie trzeba. Po prostu jak pan po to przyjdzie i pan sobie go weźmie, to, to będzie okej. Nic mi pan nie musi płacić. Tylko trzeba go sobie odebrać.
A jest. A przepraszam, jest takie w miarę czyste, czy bardziej do mycia?
Nie, myślę, że nie.
Trzeba do mycia?
Czysty jest. No jest. Nie, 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 nie. On stał normalnie u mnie w domu, był nieużywany już od dłuższego czasu. Ojciec kiedyś go używał, ale, ale w tej chwili nie.
Tak, na, tak na przykład, y, jakie, jakie to jest marka tego się, y, fotelu?
No. I, no nie wiem, no nie jest to pewnie Porsche ani Lamborghini wśród foteli takich do komputera, tylko jakiś taki zwykły no name, no takie jakie są w Agacie i gdzieś tam jeszcze.
No.
Jeszcze coś.
A to jest y, taki do komputera, do biurka ergonomiczny.
No przecież na zdjęciu, na zdjęciu pan widzi, jaki to jest fotel.
No to jest taki ergonomiczny, taki jakby pod gaming ergonomia.
Tak, tak, to jest taki fotel, który pięć tysięcy w tej chwili kosztuje. I ja taki kurwa za darmo wystawiam.
No.
No nie bądź pan śmieszny. Tak jest zwykłe krzesło, fotel do komputera. Nie wiem, czy jest ergonomiczny, czy nie. To nie, nie jest najnowsze, tylko używane, więc ma już ileś lat. No i, i co jeszcze?
No kurde, y, niech pan się nie denerwuje, bo ja go chcę normalnie sobie wziąć od pana, bo niedaleko mieszkam w miarę. I chcę go po prostu wziąć, za, yy, tylko mówię, jakąś czekoladę dla pana. I
Nie, nie trzeba żadnej czekolady. Niech pan przyjdzie po niego i go weźmie. No, ja się przeprowadzam, więc się takich gratów pozbywam. Niektórym ludziom się to przyda, ja bym to na śmietnik wystawił.
no.
Po jednej nocy byłoby to mokre i nikt by już tego nie wziął. Rozumie pan?
On ma na przykład yy, yy, regulację na kręgosłup.
No. Nie, nie wiem, nie wiem, co on ma. Nie, nie, nie przypuszczam, żeby to był taki... Ja wiem, o co panu chodzi. Panu chodzi o takie te nowoczesne fotele gamingowe dla graczy.
No. No.
No to raczej coś takiego nie jest. Nie. Widzi pan na zdjęciu, jak on wygląda.
A.
I to jest, to jest no, takie krzesło do komputera yy, na kółkach.
A.
No pewnie ma tam jakąś regulację, ale
A. A. A jeździ w górę i w dół?
No, windą jeździ w górę i w dół.
No, na dole powinien być taki zaczep. Opuszczanie takie.
Nie wiem, nie wiem, naprawdę. No może pan przyjść, wziąć go i w domu sobie go pan obejrzy. Jak się panu nie spodoba, to pan go na śmietnik wystawi.
No, mówię, to ja jestem wstępnie zainteresowany.
No dobrze, no to y, tam ma pan mój numer, niech mi pan napisze kiedy i o której pan po niego będzie. Tylko tak, y, no nie wiem, dziś już pewnie pan nie da rady, nie?
A dałoby... Da... Kiedy?
Dzisiaj pan już pewnie nie da rady.
A która jest godzina?
Dziesiąta.
dwudziesta druga?
Tak.
To mogę przyjechać dzisiaj.
No to o której pan będzie?
Yy, koło... po dwunastej.
No nie, nie, to wie pan, to dajmy, dajmy spokój. To jutro niech mi pan zadzwoni, czy tam napisze es em es a, jutro sobie go pan odbierze.
A ma pan jakąś gwarancję, że tam pochodzi trochę jeszcze?
Wie pan co, tak, no, no nie ma, no jak, skąd ja mam panu wziąć gwarancję, że on jeszcze pochodzi? Panie, stał u mnie ten fotel, jeździ, wszystkie kółka są, kółka nie wypadają, jest oparcie, dobra, no nieistotne, dziękuję.
Nie, nie. Ja naprawdę jestem zainteresowany.
No to proszę mi, ma pan mój numer, niech mi pan napisze, o której pan jutro będzie i proszę o, o tej godzinie przyjść i go odebrać.
A dobra, a dobra, a dobra, żeby nie robić panu problemu, to nie możemy zrobić tak, że pan by wysłał y, fotel normalnie na paczkomat do nas? Żeby, no żeby po prostu nie jeździć i w ogóle pan by na pacz, paczkomatem wysłał?
Co ja mam, pa- tak? Paczkomatem krzesło.
No. <laughs> Już jego cierpliwość się widzowie skończyła i tak długo wytrzymał. <laughs>